Siemaneczko widzowie, tak jak widzicie, pojawiła się absolutna nowość w moim warsztacie. Ta jest naprawdę bomba, ponieważ tego typu asortymentu nie planowałem mieć w warsztacie, a mianowicie chodzi o sprzęt z firmy Mirka. W tych dwóch opakowaniach znajduje się sprzęt, który tak naprawdę powinien odmienić pracę związaną z wykończeniem, ze szlifowaniem mojego drewna. Tak jak widzicie, w pierwszym opakowaniu znalazł się odkurzacz. Zajrzyjmy teraz, moi drodzy, do drugiego opakowania. Główne narzędzie, o którym właśnie Wam wspomniałem, jest to szlifierka DEROS dwa model sześćset pięćdziesiąt. Pięć opakowań materiałów ściernych. Są to, moi drodzy, siatki o różnej gradacji. Jeszcze mamy akcesoria potrzebne do podłączenia całego zestawu. Czyli tutaj mamy, tak jak widzicie, kabel połączony z wężem o długości czterech metrów. W naszym opakowaniu znajdziemy instrukcję obsługi, zestaw startowy materiałów ściernych wraz z przekładką, przewód, szlifierka o skoku pięciu milimetrów, kluczyk, zestaw właśnie z imbusikiem i z małymi śrubkami. Mamy, moi drodzy, wąż połączony wraz z kablem.